Dzień dobry widzowie, witam. <clears throat> Słuchajcie, jest dzisiaj okej, tylko że mnie bardzo trochę noga boli, ja chciałem sobie tam nagrać. Tam na dworze. Zobaczymy. Będę mówił trochę, będę musiał trochę wolniej dzisiaj chodzić, bo troszeczkę nóżka mnie boli. Wczoraj się trochę lepiej czułem. Boli coś? Nie. Więc posłuchajcie, możemy sobie chyba trochę zejść. Dzisiaj jest taki lekki wiaterek, ale może być ok. Ale już posłuchajcie, taka jest impreza, że będzie Palion USA 8 lipca. Czekaj, czerwiec, lipiec, no będzie 8 lipca nowa piosenka Paliona. A ja właśnie zrobię, a ja zrobię 1 lipca, ja zrobię Szymon USA. Taki zrobię 1 czerwca, tego nie czerwca, tylko lipca. Więc ta piosenka będzie już jutro, więc będzie superowo. Więc wbijajcie na kanał i jutro będzie nowa piosenka Szymon USA. Jutro, 1 lipca, więc leci nam grubo. Dziękuję, do zobaczenia. Milion buziaków, milion łapek, milion ma być komentarzy.